4 marca 2001 roku znajdujemy się w Tarnowskich Górach. Znajdujemy się w takim małym, uroczym miejscu z wielkim klimatem. Karola Miarki 2. Czuję się tu bardzo dobrze, a moim gościem jest Bartosz Frączek, częstochowski malarz, artysta. Od wielu, wielu lat osoba, która można powiedzieć, oprócz tego, że jest malarzem, artystą, jest wokół niego dużo ciepła. I dlatego z Bartku z tobą pozwoliłem sobie teraz porozmawiać. Powiedz mi, jak to się stało, bo w dniu dzisiejszym 15 lat twojej pracy artystycznej, że to tak szybko minęło i jak to się zaczęło, powiedz mi.
Drogi Rafale, myślę, że sam w skrócie odpowiedziałeś sobie na to pytanie, ponieważ najważniejsze jest ciepło, które płynie z człowieka i te pozytywne emocje, którymi możemy obdarzać innych. Ja właśnie staram się swoim malarstwem, swoimi kolorami <clears throat> wypełniać swoich widzów tą emocją, która płynie ze mnie.
Na dzisiejszym twoim wernisażu występuje zespół Once Again, grupa jazzowa z Częstochowy. Powiedz coś o tych chłopakach, tak ich nazwę po staremu, bo to słyszałem, bardzo fajny zespół, fajni ludzie.
Fajne chłopaki, moi przyjaciele, znakomici muzycy. Dziękuję im w tym miejscu. Paweł Smorąg, instrumenty dęte, saksofon, Michał Walczak, gitara, <clears throat> Tomek Kiepura, bas i Przemek, który gra na bębnach. Także to są naprawdę fajni kolesie, fajnie grają. Czasami grają w poszerzonym składzie zestawy muzyczne pod tytułem Tribute to, grali dla Michaela Jacksona, grali dla Milesa Davisa. Też w przyszłym miesiącu mają grać dla Boba Marleya, także to są chłopaki z dużym powerem.
15 lat temu albo dużo, dużo jeszcze dalej. Jaki to był start, jak rozpocząłeś pracę na płótnie, skąd pierwszy pędzel, jak to się zaczęło?
Jak to się zaczęło? No, <clears throat> szedłem sobie kiedyś ulicą <clears throat> koło sklepu na ulicy Jasnogórskiej w Częstochowie i zobaczyłem piękne kolorowe farbki na wystawie. Pomyślałem, Bartku, ty też możesz malować. To będzie to, co będziesz robił w życiu. Nie będziesz górnikiem, hutnikiem czy innym monterem. Będziesz malował obrazy. I tak to się zaczęło. Kupiłem
No dobrze, kto ci kupił te pierwsze farby?
pierwsze farby. Szczerze, kupiłem sobie sam. Nikt nie chciał mi kupić farb na imieniny, urodziny czy też pod choinkę. Nigdy nie dostałem tak wspaniałego prezentu, więc pierwsze farby kupiłem sobie sam, a następnie później też z górki. No już cała rodzina mi kupowała farby. Także.
74 rocznik, to o tym nie trzeba mówić, ale to były czasy, kiedy człowiek zbierał makulaturę, sprzedawał butelki i tak dalej. To za te pieniądze były te pierwsze farby?
Tak, pierwsze zarobione pieniądze, no niektórzy sprzedawali butelki, niektórzy makulaturę, tak jak mówisz, ja tutaj taki element autobiograficzny wprowadzę. Mój dziadek był kościelnym i pozwalał mi w okresie bożonarodzeniowym sprzedawać opłatki, także czasami pomagałem mu przy tej sprzedaży i z tego miałem pierwsze pieniądze.
No proszę, jest ewidentnie tutaj widać oprócz duszy artysty również i dobry pomysł na interes, ale przecież twoje prace to nie pomysł na interes, to kolor, to jakaś wartość, którą przekazujesz. Powiedz mi, jak to się stało, że na takim płótnie, jak widzimy za sobą, na takim małym skrawku tyle kolorów. Skąd pomysł na tyle kolorów? Dlaczego nie wybrałeś techniki na przykład czarno-białej? Dlaczego nie wybrałeś, nie wiem, miedziorytu, innej techniki, akurat malarstwa i dlaczego taki kolor?
<laughs> No czarno-białym to bym był fotografem, a jestem malarzem, więc maluję na kolorowo. Oczywiście żartuję, ale no cóż tu dużo powiedzieć. Wydaje mi się, że kolor jest bardzo ważny dla każdego z nas. Jesteśmy właśnie po ciężkiej zimie, gdzie koloru nie możemy obserwować praktycznie dookoła żadnego, oprócz bieli, szarości i czerni. I jak wszyscy się czujemy? Muszę powiedzieć, że czujemy się beznadziejnie. Dlatego maluję kolorowe obrazy, ponieważ te kolory mogą nawet zimą pomagać ludziom, którzy wpadają w depresję.
Ale ty nie jesteś sceptykiem, ty jesteś nastrojony do życia pozytywnie.
Jestem pozytywnie nastawiony z tego powodu, że maluję właśnie takie kolorowe obrazki. Muszę powiedzieć, jest to następny mój wątek autobiograficzny, że pewna pani podczas mojej wystawy w Poznaniu kilka lat temu napisała, że moje obrazy powinny być sprzedawane w aptece jako lekarstwo na depresję.
No proszę. Czy masz jakąś ulubioną pracę taty?
Ciężko powiedzieć, bo tych prac jest naprawdę mnóstwo. Wszystkie obrazy taty są piękne, więc ciężko mi powiedzieć.
Bartku, jedno pytanie. Może to pytanie, które zadaję ci wielu, wielu, wielu. Na twoich obrazach jest bardzo często motyw kobiety. Jest to brunetka? Czy to jest postać, której chciałbyś dedykować swoje prace?
Wszyscy dopatrują się tutaj mojej żony, ale nie chcę tego komentować.
Czyli może być tak, że jest to twoja żona, ale nie musi.
Dokładnie, dokładnie, właśnie o to chodzi. To jest cała tajemnica malarstwa.
Tata mówi, że nie do końca wiadomo, czy ta pani, która jest tam na obrazach, to jest twoja mama.
Tak, często ma inne fryzury, jest inaczej malowana. Znaczy, twarz jest zawsze podobna, ale te kobiety są tajemnicze, nie wiadomo, kto to jest.
A czy chcesz powiedzieć, że tata specjalnie wymyślił taką tajemnicę, żeby wszyscy dopatrywali się mamy, a może niekoniecznie tam jest, czy jesteś pewny na 100%?
Myślę, że tak, bo to tak ciekawi i potem się aż chce kupić ten obraz, żeby się dłużej zastanowić, tak.
Fajnie, że to jest owiane taką tajemnicą. Powiedz mi, czy 2009 rok był taki przełomowy, kiedy zdobyłeś doktorat? Czy ten doktorat w czymś ci pomógł? Czy to jest tylko, że tak powiem, kolejny jakiś etap, który rozpoczynasz? Co to wniosło?
No teraz jestem doktor Bartosz Frączek, a nie Bartosz Frączek, znaczy też magister Bartosz Frączek, więc różnica jest przed nazwiskiem, ale poza tym nic.
Tym doktorem się czujesz, jak to jest?
Oczywiście, że nie czuję się. Chociaż była taka bardzo ładna piosenka. Będę cię badał z tyłu i z przodu, posadzę cię na tylnym siedzeniu samochodu. To też tak o doktorze jakoś chyba coś w tym sensie, także nie wiem, to mi się wydaje.
Czyli ten modyczny motyw cię bardziej nakręca, tak?
Tak, myślę, że tak, tak.
Powiedz mi, syn Bartosz, też Bartosz, Bartosz Junior. Słyszałem, że już posiada takie umiejętności bardzo bliskie tobie. Jak go zachęciłeś? Jak to się dzieje, że rysuje? Co fajnego mu przekazałeś, że chętnie sięga po farby?
<clears throat> No tak się niesamowicie składa, że syn siedzi tutaj za twoimi plecami, więc myślę, że będziesz mógł też go zapytać o to, o co mnie zapytałeś i myślę, że to będzie bardziej szczegółowa i szczera odpowiedź od niego, nie ode mnie.
Znaczy, ja zawsze lubiłem malować, ale jakoś długo nie malowałem. Tata pewnego dnia powiedział, że tak, Bartuś, chodź dzisiaj malujemy. Pokazał mi, jak się maluje. Na następny dzień zrobiłem już inny obrazek. No i tak się złożyło, że sprzedałem już jeden obrazek.
O. Proszę, powiedz mi, ale komu sprzedałeś? Jak to się stało?
Znaczy, do nas do domu przyszedł taki pan z Nowego Jorku i spodobał mu się mój obraz. I właśnie w ten sposób zarobiłem ja 150 zł, a obraz powędrował do swojego właściciela.
No proszę. A powiedz mi taką rzecz. Co namalowałeś? Jaka była treść obrazu?
Znaczy, tata mnie zainspirował, malowałem moją mamę, panią Annę Frączek.
Bartek, powiedz mi, te 15 lat, jakbyś je krótko scharakteryzował, co było najfajniejszego i czy znajdziesz w tym okresie coś, co cię generalnie, można by powiedzieć kolokwialnie, wkurzyło?
Generalnie wkurza mnie to, że jestem coraz starszy, a poza tym no to fajnie, no coraz więcej ludzi ciekawych poznaję, coraz więcej krajów poznaję, coraz więcej widzę różnych miejsc, które robią na mnie jakiekolwiek pozytywne wrażenie i uważam, że w ogóle wszystko jest coraz fajniej.
Powiedz, co takiego fantastycznego jest w tacie?
Znaczy, na pewno ta jego pasja do malowania, ma tyle pomysłów, czerpie je z życia i w ogóle to mi się w nim podoba, że gdziekolwiek by nie był, on umie wziąć pomysły na swoje obrazy. Po prostu
Jest niesamowity?
Tak, po prostu on jest all inclusive.
Co jest fajnego w obrazach taty? Tak dwoma słowami.
Fajne jest to, że zawsze jest w innym miejscu, zawsze jest mnóstwo kolorów, wszędzie maluje, jak tylko zobaczę jakieś miejsce na świecie, to tam maluję, no zawsze jest gdzie indziej.
Rozumiem. Bartek, na sam koniec jedno krótkie słowo. Będziesz malował czy nie?
Będę!
Mam przed sobą dzisiejszy twój program wystawy i między innymi w tym programie możemy odczytać, że byłeś w Hamburgu, Bremie, Lubece, w wielu, wielu innych miejscach na całym świecie. Z tego co wiem, w tym roku będziesz w Stanach Zjednoczonych. Powiedz mi, czy któreś z miejsc, w których byłeś dotychczas, zapadło ci szczególnie w pamięci?
No myślę, że właśnie te Stany Zjednoczone. Ja za tydzień otwieram wystawę w Nowym Jorku, akurat nie osobiście, bo nie wszystkie te miejsca, które wymieniłeś, odwiedziłem osobiście, bo czasami odwiedziły moje obrazy, ale to tak samo jak ja bym je odwiedzał. W każdym razie za tydzień otwieram wystawę 12 marca na Manhattanie w Nowym Jorku, a ja osobiście lecę do San Francisco we wrześniu, koniec września, tam mam takie spotkanie artystyczne ze znajomą Brazylijką, artystką, która tam tworzy i żyje i w jej studio pokazujemy zestaw 30 obrazów dla miejscowych wielbicieli sztuki.
Jaka przyszłość, jak się widzisz dalej w tak ciepłych kolorach, tak intensywnych barwach?
Znaczy, przyszłość myślę, że kolorowa.
Kolorowa. Powiedz mi, oprócz tego, że malujesz, jakieś pasje na co dzień? Internet, Facebook teraz modny, Nasza Klasa, czy też może jakieś inne?
No nasza klasa już myślę, że nie bardzo, Facebook bardziej, natomiast co tu dużo mówić, no internet jest moją taką drugą pasją, wiele mądrości tam można z niego wyciągnąć, jak i głupot również też, ale wydaje mi się, że warto czasami zajrzeć do tego wirtualnego świata. A znam zresztą paru <clears throat> twórców wirtualnych światów, których bardzo cenię, uważam ich za swoich przyjaciół. I no, wydaje mi się, że to warto jednak, nie wolno tego odrzucać tak mechanicznie, tylko czasami trzeba się zastanowić, bo wszędzie można znaleźć pozytywne aspekty życia.
Co byś powiedział młodym ludziom, którzy mają w planach rozpoczęcie kariery lub też zaczynają malować, rysować? Czym się powinni inspirować? Bo rozumiem, że malarstwo nie można czysto łączyć z komercją, bo jest to oprócz tego, że oczywiście przepiękna dziedzina sztuki, to dosyć trudny kawałek chleba na pewno. Co byś polecił nowym, młodym ludziom? W jaką stronę mają biec? Jeżeli chodzi o tych, którzy mają chęć do malowania, mają chęć do tego, żeby wziąć farby, czy też nawet kredki, pastele, jakkolwiek.
No, najpierw trzeba przejść koło sklepu z farbami.
Zauroczyć się farbkami, które leżą na wystawie, kupić je, a później to jest z górki.
Czyli sugerujesz, że gdybym ja się udał do sklepu plastycznego, zakupił farby, to wszystko będzie z górki?
Jasne, jeżeli ci to będzie sprawiało radochę, to tak.
No dobrze, to może najpierw przypatrzę się temu, co robią moje dzieci, jak chętnie sięgają po kredki i farby, a potem sam spróbuję. Bartek, kilka słów do tych wszystkich, którzy cię niedługo zobaczą gdzieś tam na szerokiej wodzie w internecie, o dzisiejszej imprezie.
No cóż, mogę powiedzieć, żałujcie, że tu nie jesteście.
Dziękuję bardzo. Gościem naszym był Bartosz Frączek, częstochowski malarz, artysta. Dzisiaj gościmy na Karola Miarki 2 w Tarnowskich Górach. Jutro, pojutrze wszędzie pracę Bartosza Frączka możecie podziwiać na całym świecie. Serdecznie dziękuję, Bartku, i mam nadzieję, że jeszcze będzie chwila, moment, że będziemy mogli porozmawiać. Za dziś Ci bardzo dziękuję, gratuluję imprezy, jest naprawdę super.